Niedziela, godzina ósma z minutami. ósma trzynaście. Za chwilę idziemy na śniadanie i zastanawiamy się, co robić dalej, bo pada deszcz, Agnieszka, kurczę, kaszle nieprzyjemnie. Jesteśmy na samej północy i nie wiemy, co robić. Zatrzymaliśmy się w takim hoteliku. Wczoraj, kurczę, cali zmokliśmy. Musimy się zastanowić, jak, jak dalej postąpić. Póki co idziemy na śniadanie, ale chyba zostaniemy tu jeden dzień i później zaczniemy szukać drogi powrotnej do Inverness. Prawda, Agnieszka?
Mhm.
Mamy cztery łóżka. Jeżeli ktoś miałby ochotę, to zapraszamy. Włamujemy się do hotelu. Tam stoi piec wystrugany z drewna. Co?
Jakoś nie mogę otworzyć.
A przekręca się klucz?
Nie właśnie. To się się przekręca. Ani jeden, ani drugi.
O, nie wiem, ani drugi.
A <coughs> tam jest jeszcze jeden klucz.
No to
Mm.
Trzymaj te klucze. O, i śniadanie jest.
Tędy? Nie.
Nie, dalej. Ja idę zobaczyć, czy nasze rowery są ca- cały czas nasze.
Dobrze.
Stoją? Stoją. A tam w czapce jest.
To tu jest ten hotel, nie? Change. Coś pokazuje.
W czapce jest. Good morning.
Temperatura. Hello, good morning.
Good morning.
Hello, good morning.
How are you?
I'm just checking, is this...
Good. Thank you.
<laughs> Oh, thank you.
Thank you.
Uh, just your
No i tak oto opuszczamy to miejsce, bo się okazało, że nie możemy zostać dłużej, bo jest zarezerwowane dla kogoś tam. A więc jedziemy dalej.
Dalej w drogę, ale przestał deszcz padać i zaczęło słońce wychodzić, co osobiście jest bardzo dobrym znakiem. Hmm? Widać niebieskie. Co? Dobra. A w tej szopie mieszkaliśmy. Dobra, idę po rowery. Idę po rowery i się zbieramy. To nie ma co tracić czasu. Dzisiaj jedziemy w kierunku Thurso. Mamy założone, że dojedziemy do Thurso i tam będziemy kombinować. Ale też po drodze możemy trochę zmienić plany. Jaki tutaj widok jest. Fajnie, że słońce wyszło. Nasze rowery są ciągle nasze. Niedziela, godzina jedenasta dwadzieścia cztery. Przerwa na podziwianie widoków. Mamy farta, jak na razie, bo deszcz nie pada. O. A tutaj pani nie chce, żeby mi się w kadrze zmieściła, bo chcę mieć tylko i wyłącznie tą tutaj dolinę. Szkoda, że pan silnika samochodu nie wyłączył jak stoi, bo mi tutaj pierdzi, no ale co zrobić? Paliwo za tanie. Jesteśmy w Bettyhill. Uzupełniliśmy swoje zapasy wody, jedzenia. No i co? Jedziemy dalej, jedziemy dalej w stronę Thurso. To jest fajny sklep w ogóle. Tu jest sklep, tu jest stacja, a tam jest poczta. <laughs> Agnieszka strasznie narzeka, Agnieszka strasznie narzeka. O. Przyjechał pan na stację. Dobra, jedziemy. Jeszcze się na kawę jednak zatrzymaliśmy. W takim oto miejscu. O, tu jakieś ruiny.
Góra. Przed chwilą spotkaliśmy... Ilu tych, ilu tych Brazylijczyków było? Pięciu czy ośmiu?
Pięciu.
A, pięciu Brazylijczyków mają na koszulkach, taki, mają specjalne koszulki takie napisane, mają na koszulkach North Coast pięćset. osiem dni, pięciu przyjaciół i wszyscy, wszyscy kurczę cisną na rowerach. O, a my się zatrzymaliśmy w takiej kawiarence. Tutaj na kawkę, kubkę i siusiu. I co? Tam jakiś jest w ogóle cmentarz. Zrobimy co mamy zrobić. I lecimy dalej. Ciekawe, czy będzie deszcz padał. Według prognoz deszcz ma, deszcz ma być dopiero od szesnastej. Niedziela. Och, ta niedziela. Ta ostatnia niedziela. Duru, duru, du, duru. Agnieszka się przybiera. A my robimy to właśnie w takim miejscu dookoła, dookoła nic, kurczę.
Dookoła jest w ogóle szaro-buro.
O szesnastej ma zacząć padać deszcz po raz drugi. Tam jest fajnie. No, tamtą drogą przyjechaliśmy. A dzisiaj jest niedziela, a dzisiaj jest niedziela, co oznacza, że wszystkie sklepy z piwem są zamknięte.
Są zamknięte.
Jechaliśmy, jechaliśmy, jechaliśmy. No i nie ujechaliśmy zbyt wiele. Przejechaliśmy raptem trzydzieści parę kilometrów i znowu się zaczęło chmurzyć i padać zaczęło. Się zaczęło i zdecydowaliśmy, że nie chcemy zmoknąć i zatrzymaliśmy się w jakimś bed and breakfast, który znaleźliśmy po drodze. Fajny mamy widok z okna. O, taki. Tam plaża jest. Ale kurwa deszcz pada. Ale ludzie chodzą. Ale deszcz pada. Także trudno powiedzieć, czy się wybierzemy, czy nie. I tak, teraz taki pokoik pokażę wszystkim tu obecnym, czyli mi i Agnieszce, żebyśmy później pamiętali. Taki pokoik z, ze styropianem na suficie. Dwa łóżka. Dwa łóżka, łóżko jedno, łóżko drugie. Tu jest wejście z lustrem, no mały pokoik, no powiedzmy sobie szczerze, to mały pokoik. I tutaj z jakimś schowkiem, osiemdziesiąt funtów ze śniadaniem. Wczoraj w hotelu zapłaciliśmy osiemdziesiąt pięć za cały domek. Także drodzy Państwo, yeah, yeah. <laughs> Idzie nam to powoli bardzo. Ale jak słychać, Agnieszka nie może się rozchorować.
Także zrobimy sobie, a mamy kawkę, o, mamy jakiś ekstras, mamy nawet pranie. pięć funtów, a tam szesnaście.
A no. No, a tam szesnaście.
<laughs> Któż mógł wiedzieć. Yy, no i tyle, no. Słuchaj, dzisiaj zostajemy tutaj. Jutro jest poniedziałek, to jeszcze nas poniedziałek, wtorek, środa, czwartek. Cztery dni nam zostały. Jakieś nie wiadomo ile kilometrów. Najprawdopodobniej jutro wybierzemy się skrótem, kurczę, na wschodnie wybrzeże. I tam już sobie zjedziemy do wschodnim wybrzeżem do Inverness. Powolutku. No ale jak to będzie, czas pokaże, bo jutro ma cały dzień z kolei też znowu padać.
Mm.
Się taka trochę chujnia robi.
Przez ten deszcz, nie?
No, przez ten deszcz, przez ten deszcz. Przez ten deszcz się tak robi, że się... Że plan się po prostu łamie.
Mhm.
A my nie chcemy być mokrzy. Moksi, mokrzy czy moksi?
Nie wiem.
Nie chcemy być przemoczeni. I chorzy.
Proszę, make-up remover. Tylko kto tu ma make-up?
Make-up remover.
<laughs>
<laughs> No, kto tu ma make-up?
Bo to jest czterogwiazdkowe.
A właśnie, bo to jest czterogwiazdkowe B and B, cokolwiek to znaczy. Dobra.
Trafiliśmy na podwyższony standard, nie?
No, dobra, tymczasem.